Szanowni Państwo, dwudziestego trzeciego sierpnia bardzo szybko odbędą się gminne dożynki, podziękowanie za zbiór plonów, które w tym roku urodziły się na strzegomskich polach. No mamy za co dziękować, bo jak wiem w rozmowach, z rozmów z rolnikami, plony naszych zbóż na terenie gminy są całkiem, całkiem dobre. Co niektórzy rolnicy nawet mówili o dziewięciu tonach z hektara. Cieszymy się z tego bardzo, bo przecież słyszymy cały czas informacje spływające z Polski, że w niektórych regionach susza spowodowała klęskę urodzaju. U nas na szczęście majowe deszcze, jak to mówią rolnicy, pomogły bardzo dużo i jest dobrze. Dlatego dwudziestego trzeciego warto podziękować Bogu i, i wszystkim tym, którzy pracowali na rzecz zbioru tego zboża, z którego będziemy mieć chleb. Dożynki odbędą się w Jaroszowie, a to z tego powodu, że ostatnie dożynki w Granicy, które miały miejsce, tam najlepszym stoiskiem i najlepiej zaprezentowała się właśnie ta wieś, dlatego też dostała organizację w roku dwa tysiące piętnastym. Stadion przy Jaro, na tak zwanych hotelach. Jest to stadion sportowy, na którym odbędą się dożynki o godzinie czternastej. Zaczniemy mszą świętą dziękczynną, a później występy, biesiada i spotkanie mieszkańców wsi i naszego miasta Strzegomia, Jaroszów dwa tysiące piętnaście.